A dziś dowiedzieliśmy się, proszę państwa, że Donald Tusk wczoraj dezinformował nas tu wszystkich, ponieważ powiedział, że pierwszy raz się zdarzyło, że drony przyleciały ze strony białoruskiej, a przyleciały z białoruskiej i ukraińskiej.
Żaden obcokrajowiec, w tym żaden Ukrainiec, nie powinien otrzymywać pieniędzy z programu de- demograficznego osiemset plus dla, podkreślam, narodu polskiego.
Dzisiejszy materiał to prawdziwy przegląd gorących wystąpień z polskiego Sejmu, gdzie politycy nie szczędzili mocnych słów i ostrych zarzutów. Na sali padły pytania o bezpieczeństwo państwa po ostatnich atakach dronów, o politykę socjalną wobec Ukraińców i o to, czy premier Donald Tusk mówi Polakom prawdę. Marek Jakubiak wprost oskarżył premiera o dezinformację, przypominając, że Tusk najpierw twierdził, że drony nadleciały tylko z Białorusi, a chwilę później przyznał, że były także z Ukrainy. Z kolei inni posłowie grzmieli, że Polska nie jest przygotowana na takie ataki i że nasze systemy obronne są dziurawe jak sito. Jeśli interesują Was takie materiały, koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film dalej, aby jak najwięcej osób zobaczyło, co dzieje się w polskiej polityce.
Proszę bardzo, panie.
Panie marszałku, panie premierze, panie ministrze,
Spokojnie, spokojnie, proszę tu nie postraszyć.
panowie generałowie, no tak to już jest, panie marszałku, że jednym pan nie daje zdania skończyć, a drugim pan daje bez umiaru mówić. Natomiast dzisiaj miałem nadzieję na jakąś dyskusję, która przybliżyłaby nas do rozwiązania tajemnic dnia wczorajszego. Mieliśmy tu Donalda Tuska, który w swoim przemówieniu mówił o tym, żeby nie atakować Zachodu, bo mamy na wschodzie wroga. Mieliśmy tutaj mówienie o dezinformacji, wrzasku publicznym, dezinformacja, rosyjska agentura O N U C i tak dalej, i tak dalej. A dziś dowiedzieliśmy się, proszę państwa, że Donald Tusk wczoraj dezinformował nas tu wszystkich, ponieważ powiedział, że pierwszy raz się zdarzyło, że drony przyleciały ze strony białoruskiej, a przyleciały z białoruskiej i ukraińskiej. Dzisiaj to po- powiedział pan premier, za co bardzo dziękuję. Także panie Donaldzie Tusk, proszę nie siać dezinformacji. I proszę państwa, dalej idąc. Boli, boli, kłamczuszki. Więc to jest tak, proszę państwa, że... Panie marszałku, proszę uciszyć tych ludzi. No. Proszę państwa, drony to jest bardzo temat groźny, bo prosty, nisko lecący, radary go ledwo widzą i to jest problem dla nas wszystkich. Otóż cały sukces i te wasze dziękczynne przemówienia dotyczyły dzisiaj jedynie tego, że na dwadzieścia dronów, dziewiętnaście dronów, dwa zestrzelono, czy tam cztery. Jeżeli to jest sukces, to ja naprawdę dziękuję. Winszuję sukcesów.
Gdyby ich było czterysta, to proszę sobie to pomnożyć, wyjdzie wam wskaźnik, jakich mało na świecie. Tak więc myślę sobie, że dzisiaj wszyscy jesteśmy w trudnej sytuacji, bo nie potrafimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak to zrobić. Otóż pan generał e, powiedział, że Białorusini nas uprzedzili o, o lecących e, dronach. Czy to prawda, panie generale? Prawda. Czy Ukraińcy nas ostrzegli? No to powiem, że trzeba im podziękować, dlatego że powiem, dlaczego pytam, bo jeden z polityków Platformy Obywatelskiej powiedział, że tylko idiota jest to w stanie wymyśleć. Tak więc, proszę państwa, dzisiaj mamy do czynienia z walką o nasze umysły, a nie o to, co się wczoraj stało. Dzisiaj wykorzystuje się to ohydnie w sposób polityczny. I szczerze powiem, że pytania, ponieważ za chwilę będziemy na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, ja dodatkowe pytania, szczegółowe w tej sprawie zadam, bo ich jest bardzo wiele. I na te wiele pytań musimy odpowiedzieć bez względu na to, czy to Platformie Obywatelskiej się podoba, czy nie. Dziękuję.
Szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo, żaden obcokrajowiec, w tym żaden Ukrainiec nie powinien otrzymywać pieniędzy z programu de- demograficznego osiemset plus dla, podkreślam, narodu polskiego. Chcecie dalej wypłacać osiemset plus Ukraińcom, czy nie wiem, Afrykańczykom, komukolwiek? Referendum. Raz w sprawie paktu migracyjnego, propozycja Prawa, Prawa i Sprawiedliwości, w sprawie masowej migracji. To spytajcie też w referendum, czy są za tym, żeby Ukraińcy otrzymywali pieniądze z ich podatków. Chcecie płacić niepracującym Afrykańczykom, Ukraińcom socjal? Załóżcie zrzutkę, załóżcie na Pomagam zrzutkę. Sprzedajcie swoje jachty, swoich kolegów, sprzedajcie hotel Łąckiego i proszę bardzo, finansujcie e, przybyszy. I sprawa banderyzmu, nasza poprawka. Proszę bardzo, to jest zawiadomienie wczoraj odebrane o odmowie wszczęcia dochodzenia w sprawie tego, co się stało na Stadionie Narodowym, w sprawie propagowania ustroju faszystowskiego banderyzmu. I to jest najlepsza argumentacja, dlaczego należy przyjąć naszą poprawkę, a dalej idąc naszą ustawę zgłoszoną w grudniu, żeby karać za banderyzm, za, ten, za promowanie tej zbrodniczej ideologii.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, przede wszystkim gratulacje dla wszystkich zaangażowanych w operację wojskową, w operację obronną. Gratuluję szefom najważniejszych instytucji państwowych współpracy prawidłowej. I na tym, obawiam się, gratulacje należałoby zakończyć, bowiem nie jest czas na poklepywanie się po plecach. Czas jest na to, żeby umiejscowić ten atak we właściwym kontekście. A tym kontekstem jest brak wystarczającego przygotowania naszego państwa na tego rodzaju ataki. Przypomnijmy doniesienia tylko z lipca i września tego roku.
Dowiedzieliśmy się z mediów, z publikacji w lipcu i wrześniu, że system antydronowy zakupiony przez poprzedni rząd, Sky Control, nie jest rozwijany, nie jest modernizowany, że Rada Modernizacji Technicznej Sił Zbrojnych wstrzymała jego modernizację, a teraz słyszymy, że nie jest nawet rozmieszczony na granicy. Domagamy się odpowiedzi na pytanie, dlaczego. Dowiedzieliśmy się w sierpniu, że nowy system antydronowy, kompleksowy, który miał być budowany w ramach obrony przeciwlotniczej, o której mówił pan minister, system KINMA, został wstrzymany i w ogóle nie jest realizowany z powodu braku środków. Dowiedzieliśmy się, że system Barbara aerostatów rozpoznawczych, pan minister sam to w swoim wystąpieniu potwierdził, składa się zaledwie z czterech balonów. To jest nic. Dowiedzieliśmy się także, że specyfikacja systemu antydronowego, który ma zamówić Straż Graniczna, jest tak napisana, że dziwnym trafem spełnia ją tylko jedna izraelska firma. Myślę, że jest dobry dzień na to, żeby do tych informacji się odnieść i wyjaśnić, dlaczego Polska nie dysponuje właściwie żadnym operacyjnie działającym systemem antydronowym. Oczywiście wspaniale, że pomogli nam sojusznicy. Duże podziękowania dla europejskich sojuszników w szczególności, którzy byli zaangażowani w tę całą operację. Także dzisiaj tutaj nawet na galerii był przez chwilę ambasador Czech. Czesi również wykazują solidarność, wysyłając nam śmigłowce do wsparcia. To wszystko bardzo dobrze. Natomiast jeżeli tego typu ataki będą ponawiane, ataki służące testowaniu sposobu działania nas, naszych sojuszników, używaniu uzbrojenia, działaniu radarów, to musimy sobie zadać pytanie, z czego my i z czego sojusznicy będziemy strzelać i do czego dokładnie będziemy strzelać. I tutaj uważam, że dokładne odpowiedzi powinny być także w parlamencie udzielone, a więc zadam parę pytań i zachęcam posłów obozu rządzącego, żeby również wsłuchali się w te pytania. A więc po pierwsze, ile było faktycznie wśród tych kilkunastu znalezionych już w tej chwili obiektów latających, faktycznych dronów bojowych? Pierwotnie media podawały, że to były szahedy, niebezpieczne faktycznie drony. Wszyscy jesteśmy ostrzegani przed dezinformacją, więc wystrzegajmy się jej. Ile było faktycznie szahedów, a ile było styropianowych wabików udających szahedy? Ile dronów lub obiektów latających opuściło nasze terytorium i ile z tych, które opuściły, to były wabiki, a ile to były faktyczne drony bojowe? Czy te, które opuściły, to były drony bojowe? Jaki obiekt spowodował zniszczenie tego domu na Lubelszczyźnie? Myślę, że jego nazwa powinna paść, bo zapewne został znaleziony. Następne pytanie. Czy Rzeczpospolita przy swoich systemach radiolokacyjnych obecnie ma zdolność odróżniania wabików od dronów bojowych? Czy natowscy sojusznicy mają zdolność odróżniania styropianowych wabików kosztujących parę tysięcy dolarów czy euro od dronów bojowych kosztujących parę dziesiąt tysięcy?
Czy przy kolejnych takich atakach będziemy do styropianowych wabików strzelać rakietami z poderwanych sojuszniczych samolotów F trzydzieści pięć i co na to nasi sojusznicy? I z czego wynika milczenie naszych amerykańskich sojuszników wobec tego ataku? Bardzo prosiłbym o udzielenie odpowiedzi na te pytania, bowiem dotykają one istoty naszych zdolności obronnych i istoty naszych relacji sojuszniczych. Jestem, szczerze powiedziawszy, zdumiony w tym, że od wczoraj trwa spektakl wzajemnych pochwał, wzajemnego gratulowania sobie w sytuacji, gdy także w sektorze cywilnym systemy ostrzegania ludności nie zadziałały prawidłowo. Widać rażący brak koordynacji pomiędzy strukturami wojskowymi i cywilnymi. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa reagowało z wielogodzinnym opóźnieniem. Informacje nie były prawidłowo przekazywane. To parlament jest miejscem, gdzie należy te, te rzeczy wyjaśnić. Jeżeli pan, panie pośle, i wy tutaj z koalicji rządzącej uważacie, że to, co się wydarzyło, jest dobrą okazją, żeby się poklepać po plecach, to głęboko się mylicie. My tu jesteśmy od tego, żeby patrzeć władzy na ręce, żeby w interesie obywateli punktować zaniedbania, wątpliwości i podnosić jakość naszych zdolności obronnych.
Pan poseł, pan poseł Adrian, dziękuję bardzo.
Tego się domagamy. Te zdolności obronne mają być budowane, a nie pudrowane. Dziękuję bardzo.
Pan poseł.
Podsumowując, przedstawione wystąpienia pokazały jedno. Sprawa dronów, bezpieczeństwa granic i decyzji premiera Tuska wcale nie jest zamknięta. Wciąż brakuje odpowiedzi na pytania, dlaczego nasze systemy obrony są niedopracowane i czy państwo polskie jest gotowe na większe zagrożenia. To nie jest czas na samozadowolenie, to jest czas na realne działania i na uczciwą rozmowę o przyszłości Polski. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o słowach posłów i czy wierzycie, że rząd ma kontrolę nad sytuacją. Pamiętajcie o subskrypcji, by nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia w następnym odcinku.